Jak wyglądały przygotowania WOŚP w tym roku w Lublinie w Pani sztabie?
Wiosłowanie dla WOŚP. Wystarczy 500 metrów przepłynąć, to jest minutka. Minutka naszego czasu, aby pomóc nam w wbiciu tego rekordu.
No, nas jest dużo, każdy ma swoje role, wszystko jest podzielone.
Jeżeli macie ochotę sprawdzić się, wspólnie z nami powiosłować, poświęcić tą minutę, to zapraszamy Was bardzo gorąco oderwać się, taki przerywnik między zakupami w Galerii Vivo.
Jedni zajmują się wolontariuszami, drudzy pozyskaniem darczyńców, trzeci wszystko składają komplety dla wolontariuszy, także tak to u nas w sztabie wygląda.
Zapraszamy Was bardzo gorąco do tego wspólnego wiosłowania dla WOŚP.
Każdy ma swój podział.
Jak wyglądają poszczególne etapy? Jak to już teraz jest w tej końcowej fazie? Bo już w niedzielę mamy finał, 30.
A jeżeli przechodzicie już 500 metrów, to oczywiście myślimy, challenge'ika zachęcający,
I jak to jest właśnie w tej końcowej fazie już?
Jest dużo wolontariuszy, którzy po prostu zrezygnowali albo ewentualnie z przyczyn COVID-u musieli po prostu odpuścić.
braliście w tym udział. Możecie sprawdzić się i sprawdzić inne miasta, jak sobie radzą. My cały czas gonimy Warszawę. Trzech osób byśmy potrzebowali tych 3 minutki wiosłowania, aby przegonić stolicę naszego kraju.
Ale my tutaj się nie poddajemy, wierzymy w to, że w tym roku pobijemy rekord.
My mamy 9,5 kilometra przed
Na czym polega ta inicjatywa Wielkie Wiosłowanie z WOŚP?
Wielkie Wiosłowanie z WOŚP jest cykliczną inicjatywą, którą podejmujemy w zasadzie rok do roku. Polega ona na tym, że uczestnicy przepływają 500 metrów na ergometrach wioślarskich oraz zbieramy tutaj pieniążki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Cykliczne wydarzenie, tak?
Tak, jasne. To jest cykliczne wydarzenie organizowane w galeriach handlowych w całej Polsce. W tym roku bierze udział 10 miast. Co prawda w tamtym roku przez obostrzenia związane z pandemią COVID-19 takie wydarzenie się nie odbyło, ale przez 3 poprzednie lata jak najbardziej Lublin był również gospodarzem takiego przedsięwzięcia.
Jak Ci się podobały przygotowania WOŚP w tym roku z perspektywy właśnie wolontariusza?
Aby pomóc w tego rekordu, oczywiście zapraszamy także, aby całe na Wielką Orkiestrę
Frajda chyba, co?
Moim zdaniem jest to frajda.
Świątecznej Pomocy.
Jestem już wolontariuszem już trzeci rok.
I mamy już 300 metrów.
I jestem bardzo naprawdę, organizacja w Lublinie, WOŚP-u jest naprawdę bardzo zgrana i naprawdę zgrana ekipa.
300 metrów za nami. Kolejnego uczestnika zapraszamy, zapraszamy. Dołączcie swoje 500 metrów do wspólnego bicia rekordu.
No i dlatego biorę właśnie udział, jak co roku, żeby pomagać.
Rozumiem, że jako budowlani też dokładacie swoją cegiełkę do tej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tutaj Vivo w Lublinie poprzez wiosłowanie.
Orkiestra Świątecznej Pomocy w tym roku jubileuszowy 35.
Tak, oczywiście jesteśmy po raz kolejny, bo 2 lata temu, jak akcja była, również byliśmy na wiosłowaniu i chcemy co roku wspierać, zresztą co roku wspieramy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jak również bierzemy udział w wielu akcjach charytatywnych, bo no, taka jest też i tutaj misja sportu, to nie tylko stwarzanie widowiska sportowego, rozwijanie własnej pasji, dawanie kibicom radości z widowisk sportowych, ale również właśnie zwracanie uwagi na potrzebujących, tych, co potrzebują pomocy i wsparcia.
Jak pan ocenia tą inicjatywę tutaj w Galerii Vivo w Lublinie? I przebył pan chyba też niemały dystans Żeby pomóc innym.
Dystans 500 metrów to jest inicjatywa nie tylko w Lublinie, ale też w całej Polsce. No, uważam, że bardzo dobry pomysł. Raz, że możemy pomóc innym, a dwa, że możemy też zrobić coś dla siebie, no bo jednak ruch i aktywność fizyczna, wiadomo, to dobra rzecz.